Zobaczymy, co będzie na lodowcu i potem podjął decyzję. Aha, miałem zobaczyć tego dwa pięć siedem, zapomniałem, faktycznie.
Pyta, czemu to robię, just because, just because, I don't know, I
Ale ja bym tego nie jechał w pierwsze tempo, tylko poczekał tu, wiesz?
Mhm. Jeżeli znudziły wam się stare skiny do C S A, to możecie obczaić ofertę, którą przygotowała dla was strona PirateSwap. Z kodem RYSIEK macie trzydzieści pięć procent do doładowania. Jak to wszystko działa? Wybieracie sobie skiny, które chcecie wymienić. Ja na ten moment nie mam zbyt bogatego ekwipunku, jest to zaledwie trzysta siedemdziesiąt złotych, ale tutaj wjeżdża bonus za pierwszą transakcję. Zresztą sami rzućcie okiem. Przy wymianie pięciu dolarów otrzymujecie bonus pół dolara, dziesięć, jeden dolar, dwadzieścia dwa dolary, pięćdziesiąt pięć dolarów, sto dziesięć dolarów. Jak to wszystko działa? Tak jak przed chwilą powiedziałem, wybieracie skiny, które chcecie wymienić i za tę sumę, którą uda wam się uzbierać, szukacie jakiegoś skina, który będzie was interesować. Za czterysta złotych nie wiem, czy znajdę coś ciekawego, aczkolwiek z tego co pamiętam, to była M K, która nazywała się Temu Cow. Mamy tę M-eczkę, tylko tak, tutaj jest za siedemset złotych. O, dwieście trzydzieści sześć. Minimal wear. Niestety ma ona blokadę pięciodniową, ale to nie jest żaden problem, ponieważ jeżeli M K ma dobry float, to warto poczekać te pięć dni i mieć ładnego skina. Ja klikam tutaj wymień na M-eczkę za dwieście trzydzieści sześć złotych. W tym momencie jak kliknę potwierdź, to dostaję ofertę wymiany na Steamie. Tak to wygląda. Jeżeli jesteście zainteresowani, to sprawdźcie linki w opisie.
Aj.
No nie poleciało.
Wow.
Beka, tak szczerze. Hof dał we własną taką odległość. Na jeden raz R spikujesz? Dziękuję bardzo za supporcik.
Super. Pięć też można.
No.
Nice.
Pyta,
Ja jestem mega dumny, że nie zjechaliśmy na dół.
Kurwa.
Tego nie jestem dumny. Oj, oj, oj. Nie wiem, czy ten jak Tiger tam jest nadal, czy nie. F V? F V? F V? Nice. Tiger się odbił.
W samym miejscu jest.
X M.
Na jeden raz R. Dobra. Działa.
Brawo.
Oni podjeżdżają. Tutaj będą zaraz.
No i co, I S A pięć się boimy? To jest I S pięć i Bulldog.
Nie, nie, no nie boimy, tylko ci mówię.
X M zjechał. Aj, no kurde, ale to nie lata. To się wychyli? Teraz się...
Do tyłu. Dobra.
Nixon też będzie podjeżdżał.
Musimy, musimy go zabić.
Nice.
Wychyl się.
No.
Dobra.
X nie patrzy.
Ale F, yy, ten, ja, ja, Jadzia.
Jo. Nie, nie, nie.
Jadzia ma nas na hita niby.
Nie, no dwa. No, wejdzie.
No, no cofaj! Nie ty! Jadzia!
<laughs> No nie wiem, o co ci chodzi.
Sorry, do, do, do mi chodziło o Jadzie, przepraszam, przepraszam. No dlaczego on stał po strzale? Jeszcze spota dostał. To, no za zero.
Dobra, git, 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 jest git.
Je.
Po spocie, jest git, jest git, jest git.
Dobra.
Ten F O się już tak cofnąć, że nas nie zaświeci, nie?
Dobra, po X M A?
Idziemy po X M A, no.
Ta. H K?
Tylko że nie wiem, czy grill nie będzie. H jak na X M A chyba nie.
Tak. No tak, on ma...
To przebijemy go tu na sto procent?
Tak, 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 na stówę.
Że mamy ogłuszenie, nie? I grill może być.
F V. Apek?
Arta nas strzeli. Sprawdzimy do prawej co jest, nie? O kurde.
Nie. Dobra. Jest na nas, na nas, na nas jest.
Nie wiem. Na nas?
Na nas.
Procent?
Tak. Na stówę. Chodzić tu. A już H P nie ma.
Strzeli.
Dobra, musimy jechać.
Jeszcze, ej, to w ogóle jest H P porówno, oni mają full H P na obiekcie, na tym.
No, widzę właśnie.
Jeszcze M X-a nie widzieliśmy i no i dwie arty jesteśmy na hita.
No ten pad tej wyszedł zarąbisty, Kasper, jak coś.
No.
No wyglądał tak jak z restauracji, z której zamawialiśmy. Serio. Mega mocny był. A i mix jest na awku chyba, wiesz?
No, tylko że te arty mogą nas dobić, nie?
No.
Od lewej jedziemy.
No tutaj, tędy jakby.
Tylko grill może być do góry, nie?
Myślisz?
Mógł się cofnąć, dawno nie miał spota.
Nie zwróciłem uwagi na to. Kamil jakikolwiek przepis, a czyli pierwszy lepszy le przepis chyba włączył. Tak? No.
No, to Julia.
O, i mix jest na górze. O, dawaj, dawaj, w przód. Szkoda, że H K nie mam, bo nie po... O, plusy. Dobra, jedź, jedź, jedź. A, Arta, bez kitu.
A druga arta?
No tam jest jeszcze sporo damage'a do zrobienia, Kamil.
A strzela na wprost, blind.
Gdzie?
Tu, lewo, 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 wyżej, niżej. No. <laughs> Jakby to weszło, to było mocne.
Tak jak wtedy, co ten, co do ciebie przybiegł i pokazałeś, który krzak, pamiętasz?
Jest, tak.
Nice. Nice. Kurde.
Mm.
Ale jest dwa sześćdziesiąt dwa na plus.
No wiem, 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 że jest dobrze, wiem.
My będziemy dogrywać już te końcówki niedługo. siedem trzysta. siedem trzysta, stajesz, czaisz to? Przecież my nie mogliśmy wejść z dwóch tysięcy.
No tak, to tak.
pięćdziesiąt siedem procent.
Nie no, dobrze jest, dobrze, dobrze, naprawdę dobrze.
No i co? Zamiana.
Zamiana. <clears throat> Ale serio teraz mówię, jestem w szoku, że ty nie używasz tego pikowania na jeden razy R, bo to tak ułatwia czasami życie.
Nie wiem.
No. Żony nie da mnie. Ła!
Zjedliśmy pad thaia, zrobiliśmy jedzonko. Teraz mamy pięćdziesiąt siedem procent.
Obiecałeś widzom, że zmarkujesz K W pięć tyłem?
No kiedyś to zrobię.
Jakby...
O!
O!
Dobrze.
Dobrze. Bardzo. A, nie zmieniliśmy golda. Ale nie używamy i tak. My tyle pestek nawet nie...
No, no.
nie.
No, nie wystrzelimy. Ej, dobra. Jeżeli mało pojedzie na to C jeden, to nie jedziemy tam, nie?
A chcesz C jeden jechać?
No, bo na prawo spotkamy czołgi ciężkie i z większym pancerzem, nie? A lewą też będzie można potem łatwo spotować, że dostaniesz, wiesz, po spocie na A trzy, A cztery, B trzy, coś tam. No jechał lewo.
Dobra.
Chyba jak jedzie.
Ty, a ja mam pomysł.
No, to jest środek?
Nie, zamiast dosyłacza wpijemy tu tą optykę.
<laughs> Chcemy dosyłacza?
Serio. Tak, zamiast dosyłacza. Zamiast dosyłacza i wtedy będę grał na paliwie. Jak będę miał taką sytuację jak teraz.
Dużo jedzie. Git.
To jest dobry pomysł, moim zdaniem.
Możemy spróbować. Ale jak to nie wyjdzie?
Nie, to i tak po prostu bym wrzucił optyczkę. Wyobraź sobie, że na prochu byśmy mieli optykę. By oddało.
No, taką mapę tak.
Nie. Nie, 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 nie. A. No strzelasz?
No, chcę, żebyś on się cofnął.
A.
Właśnie.
O.
<laughs>
Uff. Nie.
Kurde.
Ale tu, kurde.
Kanopener. Możemy zagrać tu, tak.
Tak, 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 tak. Ja muszę cofnąć.
I wyciągniemy całego konkurora.
No, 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 dobry pomysł. A.
Kurde.
Gdzie chcesz tutaj?
Ja bardziej myślałem, że tu, ale...
Dobra, no to pojadę, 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 pojadę. No, dawaj po spocie. Weź go ktoś traf, proszę, no. Co za wióry.
Nikt. Tu stąd.
No. Tu czy tu?
Nie wiem.
To tu chyba.
No chyba tam. <laughs> Dawaj kanopenera jedno.
Się odwrócił, ale tego. Okno. Te pięć, pięć, prawo, prawo.
Co ty robisz tym T L siedem? No.
Jak?
I czemu nas?
Patrz, a piątka też jedzie. Dobra, dawaj to samo na tych.
Niesamowici. Niesamowici są ci ludzie.
Aj, dobra.
Nie naprawiam tej wieży.
No okej. Kanaponera dam.
A.
No, widzisz, wycelowane.
Nice. Tak, tak, tak. Git. Łoń. Nice, dobrze.
I teraz możemy podcisnąć tak.
Tak, tak.
Grill się, nie wiem, może cofnął.
Dawaj snapa. Ja się nie wiem.
Aj.
No, git, git.
Grill strzelił. Tu przejdziemy teraz, grill ładuje, tu jest jeden czołg, to jest to... Nie, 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 mamy za mało, mamy za mało.
No już pojechałem.
Tylko tu się zatrzymaj.
Mamy.
Co, chcesz jechać?
Nie, mamy za mało razem, a nie, że ty. No.
Ale drugi grill jest chyba tu, nie?
Tam był, tam był, tam. Jest okej, jest okej, Kamil.
No jest.
Trafisz go.
Da.
Jest dobrze.
Szar się wyładował?
Chyba ja. Jadę.
Ale Progetto jeszcze tam może być, nie?
Będzie?
No może być.
Jeżeli znowu zginę, my, przeze mnie.
No jest.
Ja pier...
Dobrze. Dobrze, dobrze. Grill strzelił.
Masz heka, masz heka.
Gdzie go przebija?
Nigdzie. Teraz. Przeżyję, przeżyję to. Nie, w sumie chyba dużo zrobiliśmy tym.
Nie no. Dziewięć koła. Dobra.
Dobra.
Mówiłem ci, comeback.
Kumbak Israel.
<laughs> Co ty robisz?
Kamilu.
Nie mam żadnej flagi. Średnie czy tysiące? No może to jest to przełamanie, teraz będą same gierki takie.
No tak.
Ty wchodzisz na Uber Eats? Ja pierdolę. Ej, M K stary, piona.
Jest dwudziesta pierwsza już. Tu nie bierzemy optyki, czy bierzemy? Bo tam jest turbo. A to turbo tutaj jest na wagę złota, moim zdaniem.
Ale... No tutaj nie...
No wiem, że nie wykorzystamy potencjału optyki, ale turbo i paliwo można mu umożliwić fajne zagranie.
No. Prawą stronę.
Z medami.
Pierwsza myśl.
<laughs>
Dokładnie, limity są tylko tutaj. Tylko. To nie ma miejsca dla słabych. Powiedzieliśmy, że to zmarkujemy, to kurwa choćby skały srały, to my to kurwa zmarkujemy.
Ale nikt nie jedzie.
<laughs> Ale pierwsza myśl to pierwsza myśl.
<laughs> No, ale to jest głupie.
Ale pierwsza myśl... <laughs> Widzisz, co kurwa, co ja robię? Słuchaj, w życiu też tak czasami jest. Jesteś przez jakiś czas sam, ale to potem chodzi o to, jaki owoc z tego urośnie. A tu będzie taki do... Weźmiesz, zerwiesz to i to zjesz. Pamiętaj. Przez przeżegnaliśmy wtedy.
<laughs>
<laughs>
To wyobraź sobie Progetto, kamerkę. <laughs> Nagle za narożnika to dwa siedem siedem wjeżdża, oddaje gościu jeden strzał i ma tysiąc osiemset na minusie.
No.
Bitwa bez lightów to patara.
Dopóki walczysz, jesteś zwycięzcą.
O k***a.
O k***wa. <laughs> No pierwsza myśl.
<laughs> Dawaj!
<laughs> O ty, fajfusku.
Hak?
H. Nie.
Ej, co za... Nie wiem, czy... Nie hak, co?
Nie.
Za wrak trzeba go użyć jako wrak.
Tak, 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 tak. Nie, nie. O, dobrze, dobrze, dobrze.
Haka od drugiego, co?
Mam, mam, mam.
Jedź, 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 jedź.
Jadę!
Wszystko na spocie, wszystko.
Wszystko układa się idealnie. Tak!
E B R może strzelić. Stój. Co? On będzie stać?
Tak. Pierwsza myśl.
Kurde! Ale apteczka. My nie mamy spota raczej.
Nie, nie, nie.
Ale go rozwalimy.
Tak! Jedziemy po artę, tak?
Tak. Na S to może wracać, nie? Może tak wracać.
To dostanie z baranka.
Ale medy nasze dojadą.
Kici. Taś, taś.
Do prawej chyba, co?
Hek?
Nie, chyba co?
O kur... No trochę rzuca.
Strzeliła.
Trochę rzuca, wiesz?
Nie, nie ładuj haka.
Nie. Czekaj. Mamy spota. Musimy... A, dobrze. Mamy czas.
Strzelamy w niego, w niego, w niego, w niego.
Tak, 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 tak. Ale nie, nie dasz rady. O, co nie dasz rady, jak dasz?
Uuu! No jak? S T nie wiadomo gdzie jest, nie wiadomo gdzie została, może być gdzieś tu.
My mamy przewagę. Mamy optykę.
A co jeśli on też ma?
Dobra, szczerze?
No.
Jedziemy tam na konkurora?
No spoko, tylko że Chieftain może nas tutaj też złapać, nie?
My... Nie, ci, ci, ci ma w nas wywalone.
Dobra. No dobra.
A jakbyśmy się dorwali do tego konia? No.
Nie wiadomo, gdzie jest S T.
Wiem.
To może być tu, albo on też tu gdzieś.
A jaką masz pierwszą myśl?
Nie, dobra, jedziemy do tego konia. Może spotkamy S T.
Podoba mi się.
Też może być jakoś gotowy na nas, nie?
Nie.
A jest na środku.
Gramy...
Musimy dobić Minotauro.
My gramy tak nietuzinkowo, że oni nie wiedzą, co się dzieje.
A Minotauro zjechało, czy co zrobiło? Nie.
Nie, Minotauro dobijamy teraz.
Musimy dobić, musimy dobić, bo potem nie dobijemy.
Dobijamy Minotauro, a potem idziemy po konia. Albo po Chiefa.
Tak, tak, tak. Nie, po konia, dobijmy sobie konia.
Po konia? Dobra. Nie, oj, bliać. Dasz radę, dasz radę. Nie!
Kurde! Jedź po konia. Co? Nie, nie, nie.
Nie dam rady.
O, lipa.
Po traku go przebijesz. W traka. Bo on jest wyżej.
Gdzie?
No dobra, teraz nieważne. Koń! Mino. Dobra, dawaj.
Do, dawaj.
Dobrze. Nie.
Wrak.
Wrak, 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 wrak. Dam radę.
Dobra, podjeżdżamy. Strzelił.
Nie, nie chcę go.
Nie?
Coś go zabije tam. Może to błąd? Czy to błąd, czy to błąd, czy to błąd? Nie wiem.
Tutaj ktoś może być gotowy, nie?
Wiem. Nie. Sorry. Eee. Ten chief ucieka. Jakbyśmy się na heala zakoptowali? Moim zdaniem heal jest dobry teraz.
No.
Dawaj. Ja, Jadzia.
Chieftain padł jak coś.
Tak, wiem, widzę. Jest, S T minus jeden. Jest kobra.
Dobra, się boi.
Dobrze! Idziemy po kobrę. Tak. Chodź tu na baranka.
Nice! T pięć siedem.
Zacząłem w to wierzyć. <laughs> Naprawdę.
Niesamowite.
O, a ty nie?
No też.
No. Dobra, pierwsza myśl wraca. Ale...
Aj, nie.
Aj.
Dobra. Dawaj. Wierzymy w to.
No dwa mo jest bardzo realne. Dwie oznaki są bardzo realne. No trzy to nie wiem, do której byśmy musieli siedzieć. Jest oczywiście to realne, ale, ale podoba mi się to przebudzenie. Nie wiem jak wam, ale mi się bardzo podoba. Mówię, że podoba się to przebudzenie mocy.
Tak. A pokaż ten desant. Jak zapewne widzieliście, kilka dni temu wrzuciliśmy takie podsumowanie z tego markowania obiekta dwa siedem siedem, a dzisiaj pokazałem wam bitwy, które były dobre, ale nie nadawały się one do tego podsumowania. Korzystając z okazji, zapraszam was jeszcze na Kika, jest to platforma streamingowa, na której streamuję od kilku dni. Wszystkie potrzebne linki znajdziecie oczywiście w opisie. Dzięki za uwagę, trzymajcie się, miłego dnia, pa pa!